Witam na kanale Ograć Bukmachera. Na wstępie chciałbym przedstawić partnera kanału Forbet Zakłady Bukmacherskie. Rejestrując się z kodem FORBETVIP otrzymamy bonus od pierwszej wpłaty do dwóch i pół tysięcy złotych. Link będzie w komentarzu pod filmem. Możliwy jest także zakład bez ryzyka do dwustu złotych. Macie także szansę gry bez podatku przez pierwsze czternaście dni. Także kto nie ma konta, może zarejestrować się i skorzystać z promocji. W weekendy będą kupony i konkursy ze strony naszego partnera, a teraz przechodzę do mojego kuponu. No witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Wczoraj jackpot wygrany, także jest super. No szkoda tylko, że wygrało około dziesięć osób, to na pewno. Nie wiem jeszcze ile dokładnie. Będę wiedział dopiero, gdy dostanę kwotę, bo nie udzielają odpowiedzi, ile dokładnie wygrało osób, ale będę wiedział po prostu po wygranej. Także powiem już Wam na filmie. Od teraz będę zawsze w piątki typował jeden jackpot, total bet. Także kto chce, może skorzystać z moich rad, z moich typów. A tam jest fajnie, bo przy sześciu typach już masz pięćdziesiąt złotych bonusu free bet, a przy siedmiu dwieście. Także jest spoko, za dziesięć złotych to jest dla mnie fajna opcja. Także przechodzimy do kuponu. Wczorajszy kupon siadł oczywiście, fajnie, jesteśmy znowu do przodu. No niski kurs tam wybrałem, ale nie byłem tak ym, wgłębiony w te statystyki, bo no wiadomo, o ten jackpot trzymałem kciuki w ogóle. Nie miałem też zbytnio czasu, dzisiaj też tak mam mało trochę czasu, ale postanowiłem jak zwykle nagrać film, ja zawsze nagrywam co dzień. I tak wybrałem trzy typy, przechodząc już do tego kuponu. Wybrałem tak. Oczywiście Ligę Mistrzów i tu P S G, Bayern Monachium i tu liczę na popis znowu Bayernu Monachium lub remis. No nie może tak być, że znowu przegrają. No ostatnio w lidze się oczywiście oszczędzali. No zremisowali z Unionem Berlin, ale to było wiadomo, mają dużą przewagę w lidze niemieckiej. Dla nich Liga Mistrzów to jest priorytet. Muszą tutaj wygrać. W poprzednim meczu także samo. Praktycznie oni mieli ponad trzydzieści strzałów, P S G nie wiem czy około siedmiu. No udało się tym P S G wygrać, no ale tak naprawdę Bayern był lepszą drużyną. Napierali, napierali całe spotkanie, a P S G troszkę takie mieli przestoje. Także myślę, że tutaj tego nie przegrają niemieccy piłkarze. No i tak, następne spotkanie jest tu Chelsea z Porto i tu nie liczę na grad bramek, poniżej trzech i pół bramek. No Chelsea gra bardzo defensywnie, myślę, że postawi autobus. Może Porto coś strzeli, ale Chelsea nic nie musi strzelać. No może jedną strzelić, okej. A potem Porto by musiało strzelić trzy. Nie sądzę, żeby aż tyle drużyna z Portugalii strzeliła. Myślę, że to będzie niski wynik, może remis jeden jeden, coś takiego. I dlatego typuję poniżej trzech i pół gola. I ostatnie spotkanie, jakie wybrałem na kupon, jest to Sheffield Wednesday ze Swansea. Swansea jest o-, ostatnio w dołku. No, oni powinni walczyć o awans do Premier League, ale ostatnio na pięć ostatnich spotkań tylko raz wygrali, to właśnie w ostatnim meczu. Myślę, że Podniosą się i powinni wygrać z tym Sheffield Wednesday, ale Sheffield Wednesday jest przedostatni. Dla mnie to już był pewny spadkowicz, a tu się wzięli w garść i, i strzelają bramki. I ja to typuję po prostu na dwie bramki minimum, ponad półtora gola. Kurs przyzwoity. Swansea no musi też powalczyć o ten Premier League, bo odchodzi to. Mają chyba obecnie piąte miejsce. No wiadomo, są na miejscach barażowych, ale no wiadomo, no mogą zawsze spać, bo tam jest ciasno. Także myślę, że tutaj dwie bramki to jest pewniak. I tak, za pięćdziesiąt złotych do wygrania sto trzydzieści sześć. Jak zwykle na kanale konkurs do wygrania pięćdziesiąt złotych. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładnie minutę pierwszej bramki, dokładny wynik meczu pomiędzy P S G a Bayernem Monachium. Kto trafi dokładnie minutę pierwszej bramki i wynik wygra pięćdziesiąt złotych. I jak zwykle zapraszam na soboty i niedzielę, wtedy do wygrania pięćdziesiąt złotych od Forbet. Wystarczy wynik trafić. I jak zwykle dzięki i zieloności wszystkim życzę. Elo.